Z przewodniczącym w Polskiej Grupie Górniczej Rafałem Jedwabnym. Panie przewodniczący, parę pytań od internautów mamy w sprawie Funduszu Płac. Fundusz Płac ma się zmienić w Polskiej Grupie Górniczej od stycznia.
Znaczy tak, trwają prace nad ujednoliceniem systemu wynagradzania w całej Polskiej Grupie Górniczej. Dzisiaj mamy taką sytuację, że nasze kopalnie, każda kopalnia praktycznie pracuje na, czy tam wynagradza górników swoim systemem wynagradzania. Te rozmowy trwają już od, od wielu miesięcy, można powiedzieć nawet od lat. Jesteśmy gdzieś tam już blisko, blisko, blisko dojścia do jakiegoś porozumienia, do tego, żeby wyrównać te, te wynagrodzenia w całej Polskiej Grupie Górniczej. No ale oczywiście, jak ja to mówię, jak jesteśmy już blisko, to, to, to zawsze jeszcze może być bardzo daleko. E, tak, jeśli by się udało nam wypracować już do, do, do końca roku nowy system wynagradzania jednolity dla całej Polskiej Grupy Górniczej, to chcielibyśmy, żeby od stycznia mm, tak naprawdę funkcjonowały e, dwa paski z wynagrodzeniem. Czyli pierwszy pasek to by był pasek e, z wynagrodzeniem, jakie rzeczywiście pracownicy mają <clears throat> do tej pory, a drugi obok pasek to by miał być ten pasek, który by pokazywał, jakie wynagrodzenie ten pracownik za tą pracę, którą wykonuje, miałby w nowym systemie wynagradzania. Tylko ja tutaj powiedziałem, że to od stycznia może się okazać, że, że, że to się troszeczkę przesunie. Te paski, oczywiście te podwójne paski, chcielibyśmy, żeby funkcjonowały przez trzy miesiące, żeby ci pracownicy widzieli, czy, czy, czy jest wzrost na tym nowym systemie wynagrodzenia, czy go, czy go nie ma. Ale to mówię, nie, nie jestem przekonany na dzień dzisiejszy, czy to będzie od stycznia, bo jeszcze parę punktów nam zostało takich spornych.
No tutaj pan przewodniczący powiedział dwa paski, a na R O R będzie wpływ, który większy, mniejszy?
<clears throat> Nie, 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 to przez, przez trzy miesiące my musimy pamiętać, że jeśli będziemy wprowadzać nowy system wynagradzania, to tak naprawdę musimy wypowiedzieć warunki płacy wszystkim naszym pracownikom, czyli wypowiadamy stare warunki i przedstawiamy nowe, więc choćby sama ta procedura musi trwać minimum trzy miesiące.
Czy to będzie w tej samej...
Ale chcielibyśmy, żeby przez te trzy miesiące, kiedy jest to wypowiedzenie, żeby już były nowe paski, no bo to będzie nowy system, tak? I, i, i no nie ma co ukrywać. Pewnie jakieś, jakieś nieścisłości, jakieś błędy mogą wyjść w czasie, w czasie wprowadzania nowego systemu, więc mielibyśmy jeszcze czas, że, że gdyby się okazało, że któraś grupa pracownicza traci na, na nowym systemie, no to mielibyśmy ten czas, żeby jeszcze usiąść i zareagować i, i, i pewne wskaźniki dźwignąć, żeby można było te, te, te płace zwiększyć.
Ostatnio było, była sytuacja tego typu, że do Polskiej Grupy Górniczej tam wpłynęły z różnych kopalń Zapytania o podwyższenie różnych takich dodatków, czyli sanitariusz, ratowniczy czy strzałowy.
E, mówimy, mówimy
Czy, czy jest to, jest to jakoś brane pod uwagę, czy to już...
e, tak, tak, tutaj mówimy o tym, o załączniku, o dodatkach za prace wykonywane, tak jak ratownicy, sanitariusze strzałowi, e, instruktorzy strzałowi. E, to jest cały załącznik i tak naprawdę e, prowadziliśmy gdzieś rozmowy o ile dźwignąć te, te dodatki, bo one no dzisiaj, no nie ma co ukrywać, są na śmiesznie niskim poziomie. No ale ze względu na to, że od stycznia miałby wejść ten nowy system, to, to, to my w tych taryfikatorach akurat te grupy, gdzie, gdzie te i te dodatki już żeśmy jakby wpisali w to, więc i ci ratownicy, choć z ratownikami jeszcze prowadzimy rozmowę odnośnie tej grupy, jak tam pewne rzeczy rozwiązać, ale ci sanitariusze strzałowi i tak dalej już są odpowiednio wynagradzani. No zobaczymy, jak to, jak to się tak naprawdę zakończy. Zobaczymy tak, fizycznie to będziemy widzieć tak naprawdę, bo dzisiaj robimy wszystko na średnich. Te średnie to oczywiście wiemy, jak to jest, jeden, ta średnia no niby jest równa dla wszystkich, no ale to, to, to ta średnia nie jest taka równa dla, dla wszystkich, bo jak się okazuje, na jednej kopalni górnik w ścianie zarabia tyle, na drugiej może zarabiać pięćset złotych więcej, pięćset złotych mniej.
Czy to są duże różnice? Duże?
Duże różnice. Pomiędzy kopalniami mamy bardzo duże różnice. Są kopalnie, gdzie tak jak na przykład kopalnia Staszic-Wujek nie ma na przykład premii. Wszystko mamy w, w dniówkach. Są kopalnie, gdzie te premie są wysokie, więc te, te, te różnice w wynagrodzeniach są, są bardzo duże. Niekiedy dochodzą do siedemset, osiemset, nawet tysiąc złotych, więc no to jest duży problem uregulowania tego. Miejmy nadzieję, że, że, że wskutek tych zmian, które chcemy wprowadzić, bo to będzie kosztowało dużo pieniążków spółkę, uda się doprowadzić do tego, że jednak te wynagrodzenia wszystkim skoczą do, do góry. No ale to, to też chciałbym zobaczyć już, jak to będzie tak fizycznie, kiedy te paski przez trzy miesiące pójdą jakby stary pasek, że tak powiem, i, i te nowe naliczenia. I wtedy tak naprawdę będziemy widzieć, czy to, czy to miało sens, czy nie miało sensu, bo jeśli by to miało być w taki sposób, że wprowadzamy nowy system wynagradzania, a tak naprawdę to nie daje na wzrostu wynagrodzeń górnikom, to, to nie ma się co upierać i, i, i nie ma co tego wprowadzać, to trzeba siadać do rozmowy i, i szukać innych rozwiązań, tak. Znaczy oczywiście jest duży problem u nas z wynagrodzeniami, bo ja mówię, kopalnie obok kopalni, czasami te kopalnie dzieli odległość siedmiu kilometrów, a zupełnie inne systemy wynagradzania. I to nie, że jest nie w porządku w stosunku do pracowników, ale tak naprawdę to, to jest też niezgodne z kodeksem pracy. Więc to już dawno powinniśmy uregulować. No ale tak jak powiedziałem, życie tak na, na koniec pokaże, czy, czy, czy to, co zrobiliśmy, to zrobiliśmy dobrze, czy, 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 czy będzie trzeba pracować dalej nad, nad tym systemem.
No to wszystko. To dziękuję bardzo.
Dziękuję.